Woda.
I wiesz, o co chodzi z tym, że ludzie piszą Gilbert?
Patrzcie, dobrze to zrobiłem, bo na tym jest po prostu grubo kurzu.
Nie wiem, jakiś kurwa szczyl obszczany wymyślił, że Gilbert będzie młodzieżowym słowem roku.
Wiecie co, ciekaw jestem, co mnie dzisiaj będzie czekało, no bo przecież mam już właściwie wszystkie rzeczy, ale boję się tylko tego, jaki gość dzisiaj będzie, bo pamiętajmy, w każdym odcinku przychodzi gość specjalny, ma zadanie mi zniszczyć.
Powinni go kurwę ukrzyżować, nie? Bo to chuja znaczy. Oczywiście w G T A, nie?
Trzymam do końca tego czasu, to oni wskakują do basenu pełnego lodu, więc oglądajcie.
Gilbert, kurwa. Żałosne. Okej. Uważam, że pomimo faktu, że mają iść pieniądze na szczytny cel, to jest to idiotyzm. Naprawdę zapewnienie sobie miejsca w takim plebiscycie jest warte tylko tysiąc P L N-ów. Czyli co jest kurwa jakaś jakaś zbiórka, gdzie na, nawołują ludzi do tego, żeby spamowali wszędzie kurwa Gilbertem na młodzieżowe słowo roku i przekażą tysiąc złotych na y, jakiś cel kurwa charytatywny? Ja dobrze zrozumiałem teraz? Przecież to jest kurwa, to jest tak żałosne, że ten, kto to wymyślił, to powinien się w ogóle yy, zeszczać się w majty, kurwa, i to wypić. Nie no, to jest, to jest, to jest mega chujowe, kurwa. Jak już robią taką akcję, to niech chociaż, kurwa, sto koła dadzą. tysiąc złotych. Za takie... No nie, no nie wiem, no ja tego, kurwa, nie czuję, nie? Ej, to dawajcie wszędzie, spamujcie ESSA, a ja tysiąc jeden złoty wyślę na pieski, dobra?
Kocham cię bardzo.
Spamujcie wszędzie na TikToku, kurwa, ESSA i tysiąc złotych, tysiąc jeden złoty leci na schroniska, kurwa. W całej Polsce.
I mam nadzieję, że będzie okazja tutaj na widzonko jakieś.
Yeah!
Może jakieś ten, mo może prywatne widzenie.